Cześć, witam Was w takim krótkim odcinku z Mój Star Planet i tylko to jest takie podziękowanie. Bardzo bym chciała być podziękować Cutelce. Nie wiem, czy ja mam, chyba mi da dwa pozdro albo jedno, ale nie wiem, bo nie patrzyłam. Ym, ponieważ teraz mam dwieście kasy Starcoins. Ja w ogóle nagrywam, jak widzicie, tutaj narrację do tego, ponieważ ym, zepsuło mi się. Po prostu mi się zepsuło. Ym, nie nagrał się głos, ale teraz już jest chyba wszystko dobrze. No i bardzo bym chciała podziękować po prostu ludzie, którzy dadzą, dają po prostu pozdro za nic. To są takie skarby. Nawet ja jej nie prosiłam o te pozdro ani nic, a on da mi pozdro. Jak widzicie, dwie osoby już dosta- osoby dostały pozdro. Naprawdę jej dziękuję i ją pozdrawiam. Ciekawe, czy ma, nie wiem jeszcze, czy ma kanał na YouTube, bo bym poleciła, ale no. To dobra, to do następnego odcinka i cześć.